Witam Was serdecznie, Max Payne kropka P L przedstawia MotoGP dwadzieścia jeden w tym odcinku wyścig Grand Prix Kataru. No ostatnio musiałem tutaj naprawdę dokonywać różnych poprawek, ustawień, ale mogę tutaj przyznać, że naprawdę adaptacja do Moto dwa jest bardzo tutaj dobra. Myślałem, że naprawdę będę miał tutaj duże problemy, ale jednak naprawdę dobrze mi się jeździło już w pierwszych treningach. Mogłem tutaj naprawdę kręcić odpowiednio fajne kółka. W trzecim treningu tutaj kilka poprawek zrobiłem, już zszedłem poniżej bariery dwa jeden, czyli dwa, dwie minuty i dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć tysięcznych. Już w kwalifikacjach naprawdę jeszcze troszkę żem te tempo zwiększył. No i mam naprawdę dwie minuty siedemset. Myślę, że byłbym w stanie zejść poniżej dwóch minut, gdyby motocykl też był jeszcze zrobiony w stu procentach, ale na razie mogę powiedzieć, że jest bardzo dobrze.
Greetings to all our viewers from the peninsula of Qatar.
Chyba jednak było dobrze zmienić swojego mechanika.
The floodlights that light up the Losail circuit are on, and any moment now the Moto two bikes will be revving their engines. We're looking forward to great weather for the race, but the riders' only worry might be the sand just off the racing line.
Jak na razie jest bardzo fajnie. dwadzieścia sześć temperatura asfaltu, e, powietrze dwadzieścia cztery i prędkość wiatru zero, czyli można powiedzieć wręcz idealne warunki do ścigania.
We're moving on now to the Moto two class grid, where engineers and technicians are ironing out those last few details before the race starts.
Co do moich ustawień, co do moich ustawień, to od razu może sobie wczytamy i powiem, jak tutaj dokonałem tej korekty. No to tak, zawieszenia. Zawieszenia tutaj mam zerówki. Tutaj mam jedynkę, trójkę, trójkę, szóstkę, czwórkę, trójkę, trójkę, szóstkę. Geometria trzy, trzy, sześć, sześć. Biegi osiem, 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 siedem, sześć, pięć, pięć i sprzęgło sześć. Poza odcinkiem jednak ćwiczyłem te sprzęgło. Tak jak mówię, wszedłem do szybkiego wyścigu i po prostu robiłem tak zwane restarty, żeby sprawdzić, w której pozycji sprzęgło będzie mi tutaj chodzić. Jednak ta pozycja szóstka jest tutaj dobra. Co do moich e, tarcz hamulcowych, to jednak mogę powiedzieć, że nie sugeruję się tutaj rekomendowanymi. Będzie tutaj tarcza hamulcowa zupełnie w innym tutaj stopniu działała. Jak na razie nie zauważyłem tutaj różnicy między tymi tarczami, ale kto wie, co przyniesie później. Co do elektroniki trzy, pięć, cztery, trzy i będę mógł tutaj pędzić. Opony. Opony zaoszczędziłem sobie, bo można powiedzieć, że podczas tych treningów, no, jak widać, miękkie są naprawdę takie, że one bardzo szybko się nagrzewały. Tutaj średnie, no to praktycznie do zera je ścierałem, jak widać po tym e, Jak tutaj to sobie teraz wybiorę. E, tutaj miękkich tyły, jeżeli chodzi, to raz może terenowałem, a reszta to tutaj też tutaj ścierałem ładnie, mocno, twarde. Dobra, nawet jest rekomendowana twarda. Dwa, dwie twarde mieszanki. Tutaj geometria, tutaj hamulce, elektronika, paliwo jest, więc zaczynamy. Oby mi dobrze poszło, bo naprawdę no, nie jestem pewien tej, tego wyścigu. Tak jest, startujemy. Remy Gardner, Di Giannantonio, Vietti, Ogura, Baldassari, Lowes, Dixon, Schrotter, Luthi, Bezzecchi, Roberts, Fernandez, Baume-Schneider, Xavi Vierge, Navarro, Manzi, Canet, Della Porta, Bulega, Garzo, Mantella, Artigas, Baltus na samym końcu, na trzydziestej pierwszej pozycji. No, zobaczymy, zobaczymy, czy to będzie udany debiut, czy też nie. Zobaczymy. Co do mojego numeru startowego, nie wiem, czy sobie zrobić go bardziej żółty, żeby był bardziej widoczny, bo jednak ten pomarańczowy kolor na tej owiewce trochę nie widać. Myślę, że sobie taką małą korektę propos numeru. Wyścig nocny w Katarze. Ach, tutaj niewyraźna kamera. Z takich ujęć lubię to oglądać, tak? Ale widać tutaj te kreski przez opony robione na tym asfalcie. To są właśnie te punkty e, zawodników właśnie tutaj, to wszystko fajnie widać.
Qatar Motorcycle Grand Prix will start shortly here in Doha, with the riders ready to compete on this amazing floodlit racetrack.
Tak jest. Sprzęgło. Startujemy. Tak jest. Ładnie. Pozycja dwa P W R. Dojazd do zakrętu. Ach, tutaj zapraszam zawodników, żeby mnie wyprzedzili. A to są twarde opony. Ja musiałem troszkę je tutaj przygrzać, ale wszystko zobaczymy, zobaczymy. Jak na razie spowolniłem. Chyba dobry start miałem z tego, z tej pozycji szóstej, jak zauważyłem.
Muszą troszkę się opony dogrzać, bo jednak siedem okrążeń to jednak jest tutaj e, jazda bez trzymanki. Ach, tutaj muszę dogrzać bardziej opony, tak. Tak jak to było w Walencji, żeby one tutaj bardziej się trzymały. Sobie... Ach, tutaj zderzenie z Remy Gardnerem, z kolegą zespołowym. Na razie nie mogę w ogóle odjeżdżać, odjechać. Na razie jest spokojnie. Troszkę mam stresa, naprawdę, bo dziwię mi, dziwię mnie, że oni jeszcze mnie tutaj nie wyprzedzają. Chyba spowalniam całą stawkę. Możliwe, że tak to wygląda i ciężko tutaj wyprzedzać. Chociaż mi się udało na treningach to zrobić, ale na spokojnie tutaj. Muszę dogrzać te opony. Troszkę je zetrzeć. O! Bo jednak na twardych to jednak to wymaga. A później będę mógł normalnie odjechać. Zerknę, co tam się w ogóle dzieje z tyłu. A jest, są. Już myślałem, że coś tam się porobiło, ale widać, że tempo kwalifikacyjne, ciekawe, czy zostało tutaj do, bardziej dopracowane względem Moto trzy, bo w Moto trzy no oni potrafili jechać tempem kwalifikacyjnym w wyścigu, ale zobaczę, jak tutaj w Moto dwa jest zupełnie, może być inaczej. Dobrze, dojazd do zakrętu, dohamowanie. Tutaj w tych zakrętach bardzo fajnie się tak miękko jeździ. Ach, troszkę mi tutaj tyłem. Za mocno zahamowałem, dlatego w tej właśnie klasie nie można tak za bardzo, za mocno hamować, bo, bo tyłem będzie zarzucać wręcz. Chyba bardziej tak pulsacyjnie i będzie ok. Na puszczonym gazie, bardzo miękko zachowuje się teraz motocykl. I tutaj na spokojnie. Dobrze, tutaj jadę na spokojnie. Tutaj tak samo miękko w tych zakrętach.
No, na te betoniki można tutaj wjeżdżać z Grand Prix Kataru i nie ma się takiej obawy wręcz, że się tutaj coś stanie. Spokojnie tutaj, bez żadnych manewrów. Dobra, pozycja trzy P W R, bo już mam tutaj naprawdę sporo paliwa. Mam jedną karę, pięćdziesiąt dziewięć, dwie minuty, dwa jeden, dwa dwa. Tempo kwalifikacyjne na razie dyktuję. A jechałem na pozycji jeden P W R-a, więc tutaj zobaczymy teraz, jak podkręcę te tempo, czy będzie tutaj opony dobre są. Dobrych opon tutaj użyłem, twardych. Chyba jednak tutaj w tej części MotoGP te twarde jednak opony są najlepsze. Tylko trzeba je troszkę rozgrzać i wtedy naprawdę już wtedy ładnie trzymają. Mogłem sobie nawet tutaj pozwolić spowolnić to tempo. Już tutaj troszkę za szeroko, ale pulsacyjnie troszkę straciłem, ale nieznacznie. Tak jest, tutaj takie tempo, myślę, że będzie dwa jeden. Też tak jak było. Zyskałem jeszcze sto tysięcznych na tym zakręcie. Spokojnie, spokojnie. A, D J Antoni jest drugi. A gdzie jest? To znaczy Gardner. A gdzie jest Fernandez? Gdzie to Fernandeza posłało? Sam Lowes jest czwarty, no proszę. Ach, paliwo. Już tutaj zaczęło. dwa jeden. Takie jest równiutkie tempo. Bez żadnego ostrzeżenia. Chyba jednak te trzy treningi dużo mi tutaj pomogły. Czym się dłużej jeździ, więcej się trenuje, no to się lepiej jeździ.
Ach, tutaj delikatnie jeszcze mnie tutaj, ale wybroniłem tą sytuację. No, troszkę spowolniłem. Troszkę spowolniłem, moje tempo spadło o pół sekundy, ale nie ma sensu przycis- przyciskać tempa. Lepiej jechać po swoje. sześćset, pięćset, tak, spadło tempo. Teraz już na spokojnie. Chyba jednak pozycja dwa P W R to jest taka konkretna. Nie ma sensu przycisk te tempo jakoś tak gwałtownie podkręcać. Lepiej jechać swoim równym rytmem, że teraz zaryzykuję, trójeczkę sobie dam. No i do betoników spokojnie. Gdzie oni są w ogóle? Ach, z tyłu. Jednak ten motocykl od samego początku jest mocny, naprawdę. Od samego początku naprawdę jest tutaj konkretny. Hamowanie do tego zakrętu na spokojnie. Po betonikach. No, straciłem troszkę czasu. Ach, tutaj też. Zaczyna mi ten zakręt y, troszkę tak tyłem zarzucać. Tak jak gwałtownie hamuję. No zaś tracę te pół sekundy. Aby moje tempo troszkę spadło. Ale przewaga jest na poziomie półtora sekundy, więc tutaj naprawdę jest dobrze. sześćset tysięcznych, troszkę wolniej jadę. No, pozycja dwa P W R.
A jednak ta moc tutaj, nie trzeba tej mocy tutaj, chyba tylko na prostych. Zauważyłem, że w Katarze, reszta na zakrętach, pozycja dwa P W R. Tak, spadło mi tempo, na dwa dwa teraz robię. Bo nie ma sensu tutaj podkręcać tempo. Jeżeli by rywale podkręcali, no to już by byli za, za plecami, za mną, a tak nie jest. Też tutaj pewnie oszczędzają te, tego paliwa. Delikatnie tutaj, pulsacyjnie wręcz. To właśnie ten zakręt. Ten zakręt mi zaczęło tutaj tak zarzucać tyłem. Teraz dobrze. Ach, tutaj już, już zaczynam chyba y, oponę odczuwać. Oby ona przetrwała. Bo tutaj naprawdę może jeszcze się coś wydarzyć. Sekunda. Półtora sekundy przewagi nad Gardnerem i Lowesem. Ale jest dobrze. Jest na razie dobrze. Tylko czterysta tysięcznych, troszkę słabiej jadę od najlepszego okrążenia. Ale już widać, że tempo troszkę spadło. Ostatnie okrążenie. Mogę już pozycję trzeciej już jechać P W R-em. dwa jeden. A jednak troszkę jeszcze przycisnąłem. Z powrotem wróciłem. Z powrotem wróciłem na rytm jazdy. A tutaj delikatnie już naprawdę. Tutaj w tej części gry to mogę powiedzieć, że no tutaj jest trudniej. Jest tutaj zdecydowanie trudniej niż klasa Moto trzy. E, szczególnie trzeba tutaj zwrócić uwagę na odkręcanie gazu i hamowania, bo za mocny hamulec no automatycznie podnosi koło do, tylne koło do góry.
Na pewno w klasie jeszcze wyższej, królewskiej, pewnie będzie ten sam problem. I trzeba będzie naprawdę, naprawdę bardzo delikatnie tutaj operować, żeby tym motocyklem jechać w miarę naprawdę bardzo dobrym tempem. I tutaj te zakręty delikatnie, tak jest. No, skoczyło tempo na dwie minuty, więc e, dwie sekundy szybciej jadę od nich. Ostatni zakręt, tak jest. Czy uniosę koło do ryzyk fizyk? Wygram? Wygram? Tak jest. Pięknie.
The stars of this thrilling race finishing their cool-down laps, so let's take advantage of this moment to take a look at the Moto two final results.
O, jednak nie byłem najlepszy, jeżeli chodzi o czas. Celestino Vietti miał tutaj najlepszy rezultat. Można wid-, widać widocznie, jak tutaj, e, wygląda to. Więc wszyscy tutaj jechali w dwa jeden osiem, dwa jeden pięć, dwa jeden pięć, dwa jeden siedem. D J Antonio. Ja miałem dwa jeden sześć, ale miałem takie równe tempo. Tutaj musieli szarpać, dlatego nie byli za mną. Ładny wyścig, naprawdę ładny. Bezzecchi bardzo słabo. Myślałem, że w tym roku Bezzecchi w realu naprawdę w realu jest bardzo dobry, ale tutaj w grze no słabo mu to poszło. Lowes Gardner, a gdzie jest? A, Fernandez też słabo. Dobra, kontynuuję. Jak to fajnie wygląda. Dwóch najlepszych zawodników, jeżeli chodzi o zespołowe, e, punktacje, bo tutaj jakby było jeszcze trio dane, no to Fernandeza jeszcze by tutaj dali, ale dwóch najlepszych jest zespołu. Tak jak mówiłem, najlepsze zespoły to jest Red Bull, e, tak, Red Bull, K T M Ajo, Marc V D S i Sky V R czterdzieści sześć. Tutaj zdecydowanie.
Undoubtedly, it was a perfect day for him. In addition to the victory, his position also earns him twenty-five priceless championship points.
No, po raz pierwszy, tak, gratulacje od K T M-a. Udany debiut. Kontrola, bezbłędność. No, troszkę trzeba było potrenować, poustawiać sobie ten motor, a później tylko pracować nad tempem wyścigowym.
Ciekaw jestem, ile to punktów będzie teraz. dwadzieścia sześć tysięcy. Dużo, dużo reputacji. Kontynuuję. Ale mało na ramę. Strasznie mało na ramę poszło e, punktów. No nic, tutaj bardzo ładnie e, naprawdę się zrobiło. Teraz muszę zobaczyć, jak to wygląda tutaj w tych opcjach. Tutaj pewnie się zwiększyło na osiemset coś. Tutaj jeszcze robią, ale można już tutaj na silnik dać. Zdecydowanie na silnik dajemy tego, tego, tego i tego. Cztery tygodnie. Tak jest. Na silnik tutaj damy, ale widać, że tutaj tysiąc pięćset punktów wystarczy, żeby tutaj w tym kierunku pójść i tak też zrobiłem. Rama. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak jest. Rama też tutaj będzie robiona i silnik, i rama tutaj będzie robiona. Na elektronikę jeszcze poczekam, chociaż bardzo mi na elektronice zależy nad E B S-em. Anti-wheel już w mniejszym stopniu. E B S tutaj na pewno będzie pierwsze robione w elektronice. No dobra, tutaj już jest wszystko. Pora na zmianę. Mam tutaj silnik. Oby tutaj był ktoś dobry. Elektronika. Ale wtedy ramę oleję. Całkowicie rama będzie olana. Tak się zastanawiam teraz, bo silnik i elektronika by była bardzo w dużym stopniu tutaj robiona. No ale kosztem tego, że na ramie bym w ogóle punktów nie miał. Chociaż na elektronice by było fajnie mieć kogoś, kto tam punktów będzie miał, więc dobra, zaryzykuję i wezmę jednak tą kobietkę. Tak, tutaj zdecydowanie weźmiemy ją. No to mamy już z klasy A i silnik, i teraz elektronika będzie robiona. Chociaż będę musiał kogoś znaleźć na ramie, żeby też te punkty były dobrze rozmieszczone. Dobra, tutaj No już tutaj e, K T M, Pramac, tutaj już jest propozycja kontraktowe. Tutaj kogo mamy z... O, tutaj jeszcze więcej e, zespołów mi tutaj e, weszło. No nic. Także myślę, że ten odcinek tutaj zakończę, bo jak na razie bardzo ładnie to wygląda, jeżeli chodzi o moje statystyki. No jeszcze są podliczone z tamtego roku, jak widać. piętnaście zwycięstw, pierwszy wyścig, jeżeli chodzi o ten sezon. Podium, ile, ile razy tutaj pole position. Fajnie tutaj to wygląda. Ciekaw jestem później, jak ja e, będę w późniejszym czasie to robił wszystko. Ciekawe, jak te statystyki będą. Szczególnie jak będę oglo-, będzie gdzieś tak miesiąc grudzień i wielu jest graczy, którzy naprawdę mogą grać w tą grę niemalże cały rok. Wtedy naprawdę te statystyki będą mieli bardzo duże. No nic, ten odcinek, jak Wam się podobał, łapka w górę, komentarz. Do zobaczenia, do następnego odcinka, ale tym razem będzie tutaj walka, tak jak mówię, tylko będą odcinki z wyścigów. No tutaj miałem sto procent. Do zobaczenia.